Jednym z pierwszych filmów opublikowanych kilka lat temu na moim kanale był film prezentujący wideorejestrator GoClever DVR Titanium. Po tych paru latach przyszła pora na zmianę tego rejestratora na coś nowego. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam wideorejestrator marki Navitel model R400 NV. Zapraszam na film. Navitel to czeska firma, która swoje produkty wyrabia w Chinach, zresztą dość podobnie jak miało to miejsce w przypadku GoClevera. GoClever to była polska marka, która również swoje produkty produkowała, a prawdopodobnie po prostu kupowała z Chin. Wideorejestrator Navitela nagrywa w rozdzielczości Full HD 1080, 30 klatek na sekundę. Kąt widzenia obiektywu tego urządzenia to jest 120 stopni, w GoCleverze to było zdaje się troszkę więcej, chyba około 170 stopni i ma specjalny tryb Night Vision. Zaczniemy sobie od tego, żeby zobaczyć, jaka jest zawartość tego zestawu, który kupujemy za około 140-180 zł, zależnie od sklepu. Potem ten rejestrator zainstalujemy w samochodzie i zobaczymy, jaka jest jakość nagrań w ciągu dnia i w czasie nocy. W pudełku jak zwykle mamy rzeczy ważne i mniej ważne. Do mniej ważnych na pewno należy szmatka do czyszczenia obiektywów, do bardziej ważnych sam rejestrator. Rejestrator jest zgrabny, jest dość cienki, wygląda dużo lepiej niż to wynikało ze zdjęć zamieszczonych na stronie internetowej. Jest wykończony w takim przyjemnym, satynowym, czarnym kolorze i jak chodzi o jego wygląd zewnętrzny, to pewnie wiele więcej mówić nie trzeba. Ekran ma 2,7 cala. Jak sobie podepniemy do prądu ten rejestrator, to zobaczymy, jak wygląda jego menu. Na razie odkładamy go na bok. W pudełku mamy oczywiście również rzeczy niezbędne do instalacji tego rejestratora, a więc ładowarkę nieśmiertelną samochodową, która już miałem nadzieję, że więcej nie będzie używana, ale widać, że jesteśmy w tym kole, w którym producenci samochodów robią gniazdka do zapalniczki, dlatego że producenci sprzętu robią wtyczki do gniazdek do zapalniczki i to się nigdy chyba nie skończy. Mamy uchwyt montażowy na przyssawkę, mamy uchwyt montażowy, który możemy do szyby przylepić, mamy dodatkową taśmę pozwalającą ten uchwyt stały przyczepić ponownie i mamy kabel USB, który zapewne służy do komunikacji tej kamerki z komputerem, ewentualnie do jakiegoś jej konfigurowania bądź uaktualniania. Tak czy inaczej jest on za krótki, żeby użyć go jako kabla ładującego. Do tego karta gwarancyjna, kupon na nawigację do telefonu i instrukcja obsługi. Niestety nie będę w stanie użyć tej ładowarki, którą również mam na Navitelowskiej za 60 zł, posiadającej dwa porty do szybkiego ładowania, jeden w standardzie 3.0. Szkoda, bo myślałem, że będzie można ładować równocześnie z gniazda zapalniczki i telefon, i Rejestrator niestety z tymi kablami, które są w zestawie, to możliwe nie będzie. Dobra, idziemy do samochodu, montujemy wideorejestrator, a potem ruszamy w trasę i zobaczymy, jak on się sprawuje w warunkach dziennych i nocnych. Tak wygląda Navitel zainstalowany w samochodzie na szybie. Kabel jest na tyle długi, że bez problemu można go ukryć pod podsufitką, przeprowadzić go do słupka A, a następnie puścić w dół pod uszczelką w okolice pod deską rozdzielczą i aż do gniazda zapalniczki, oczywiście w zależności od tego, gdzie kto z Was w aucie ma gniazdo zapalniczki ulokowane. Przyjemnym detalem jest to, że kiedy Navitel jest ładowany, to na wtyczce ładowarki świeci się zielone logo Navitela. Jeżeli chodzi o menu kamery, jest przejrzyste. Kamera posiada dwa przyciski po lewej stronie, dwa przyciski po prawej stronie i przycisk włączania, wyłączania tuż obok gniazda zasilania od góry. Montowanie kamery jest dość pewne, można bez problemu regulować ją we wszystkich płaszczyznach. Poprzez ten pierścień zaciskowy możemy kamerę zablokować w pożądanym położeniu. Montaż kamery do uchwytu jest dość toporny i ciężko ją wyjąć stamtąd, no ale to zwiększa pewność tego montażu. Menu jest przejrzyste, mamy dość sporo ustawień, ponieważ one są pogrupowane w 5 różnych kategoriach. Mamy ustawienia nagrywania, mamy ustawienia robienia fotografii rejestratorem, mamy ustawienia odtwarzania, mamy ustawienia dotyczące karty SD, no i mamy oczywiście ustawienia ogólne. Górnym przyciskiem możemy zapisać bieżące nagranie, które nie zostanie już nadpisane ani usunięte. Menu zostało przetłumaczone tak, jak to bywa bardzo często. Niektóre rzeczy są w pełni zrozumiałe, niektóre rzeczy są totalnie niezrozumiałe, a instrukcja wcale nie przychodzi z pomocą, bo nie wyjaśnia tych określeń. O ile nie mam wątpliwości, o co chodzi z trybem filmowym i czasem klipu filmu, o tyle już czas wyłączenia filmu jest dla mnie zagadką, podobnie jak plik awaryjny.